Michał Ślubowski. Historyk, absolwent Wydziału Historycznego Uniwersytetu Gdańskiego, przewodnik po Górze Gradowej i Oliwie, twórca bloga Gedanarium, poświęconego historii Gdańska i życiu jego mieszkańców. Inspiracji poszukuje podczas spacerów po mieście. Na co dzień współpracuje również z największym regionalnym portalem internetowym trójmiasto kropka p l, gdzie publikuje artykuły popularno-naukowe. Otrzymał stypendia kulturalne Marszałka Województwa Pomorskiego oraz Miasta Gdańska. Współpracuje z wieloma instytucjami kultury w mieście. Wydał w formie cyfrowej Gdańskie Makabreski. Jan Daniluk pisze, siła książki Michała Ślubowskiego tkwi w wyborze herstorycznej perspektywy, której dotąd próżno szukać w gdańskiej historiografii. Przedstawia postaci wybranych kobiet, mniej lub bardziej znanych, które żyły i umierały, pracowały i kochały w dawnym Gdańsku. To historia także obyczajów, tradycji i zmagania się z przeciwnościami losu. Ponadto Ślubowskiego cechuje niezwykła umiejętność narracji, snucia opowieści o niełatwych czasach i często dramatycznych wyborach, dzięki czemu Czarownice czyta się jednym tchem. Tak udany debiut wydawniczy tylko zaostrza apetyt na kolejne książki tego autora, których będę niecierpliwie wyczekiwał.